Pożar jest niezwykle gwałtownym i niestety bardzo powszechnym zjawiskiem. Co roku odnotowujemy globalnie niemal cztery miliony pożarów, w wyniku których życie traci około czterdzieści pięć i pół tysiąca ludzi. Dla Polski ta statystyka wynosi odpowiednio sto pięćdziesiąt trzy i pół tysiąca pożarów, pięćset trzydzieści ofiar śmiertelnych, z czego niestety osiemnaścioro to dzieci. To właśnie tego typu statystyki sprawiają, że coraz ważniejsze na placu budowy stają się środki biernej ochrony pożarowej. Środki biernej ochrony pożarowej, które na celu i w ramach swojego działania mają zapobiec rozprzestrzenianiu się ognia oraz takich czynników jak dym, który prowadzi do uduszenia aż trzech czwartych ofiar pożarów. Środki biernej ochrony pożarowej to również piany. Takie piany jak C F S F X. Możliwości powstrzymywania ognia i dymu są podane w klasyfikacji odporności ogniowej budynku, na którą wpływ mają trzy kryteria graniczne. R, czyli nośność ogniowa, element spełnia swoje pełne funkcje nośne przez pewien zadany okres czasu. Szczelność ogniowa, czyli czas, w którym na powierzchni danego elementu nie pojawiają się pęknięcia, przez które mogą dostawać się dalej płomienie i dym, oraz izolacyjność ogniowa, czyli element od strony, na którą nie oddziaływuje pożar, nie nagrzewa się powyżej wartości granicznej, powodującej przeniesienie pożaru na drugą stronę elementu. W przypadku budynków mieszkalnych o wysokości dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu metrów ten współczynnik E I wynosi sto dwadzieścia minut, czyli jest to dokładnie ten czas, dwie godziny sto dwadzieścia minut, w czasie którego możemy ewakuować budynek i uratować, i uratować z płonącego budynku ludzi. Czy istnieje jedno idealne rozwiązanie biernej ochrony pożarowej? Nie, nie ma. W zależności od tego, z jakim współczynnikiem E I i z jakim przejściem, czyli czy to przejściem kablowym, przejściem rurowym, czy kombinowanym mamy do czynienia, tak i różne środki biernej ochrony pożarowej będą sprawdzały się lepiej niż inne. Zwróćmy jedynie uwagę na pianę C F S F X, która w swojej uniwersalności jest jednym z najpopularniejszych rozwiązań wybieranych przez naszych klientów. W jaki sposób stosujemy pianę C F S F X?
Do aplikowania piany C F S F F X stosujemy standardowy wyciskacz Hilti H D E, aplikując ją do otworu przejścia kablowego, rurowego bądź mieszanego od jednej strony w trybie ciągłym dozownika. Piana po około dziesięciu minutach pęcznieje do swoich maksymalnych rozmiarów, wypełniając i uszczelniając dany otwór, a tym samym zapewniając nam pełną ochronę pożarową na czas stu dwudziestu minut w przypadku budynków o klasyfikacji odporności B. W przypadku jakichkolwiek pytań zachęcamy do komentarzy i zadawania pytań pod tym wideo. Masz jakieś pytania?
Nie mam pytań. A ty masz jakieś pytania?
Żadnych pytań.
Jeżeli wy macie pytania, zostawcie je w komentarzach.